Hej, tu Misia, moi drodzy, witam Was w pierwszym dniu zawodów. Jak słychać konie, jestem tutaj już na miejscu w Jaszkowie. No i co mamy do zrobienia? Koreczki trzeba dokończyć. Już Asia jest w procesie, także na pewno będą przepiękne. A ja teraz jeszcze ogarnę troszeczkę sprzęt, chociaż jest wyczyszczony i tak dalej, no ale żeby taki zrobić przegląd. No i mam w ogóle na sobie przepiękną bluzę tumisia, która jest dostępna na SILWEAR, także jeżeli macie ochotę, to link w opisie oczywiście. I co? Działamy. Jest w ogóle trochę wietrznie, mam nadzieję, że mnie słychać, ale bardzo, bardzo ciepło i można startować bez fraków, także będę dzisiaj na różowo, koszulę mam pod spodem, zobaczycie niedługo, jaka jest przepiękna. No, dobra, działamy. O nie, popsułam ci konia. <laughs> Kłewik, chodź.
No. Adam K.
Spójrzcie. Nie wychodź. Panie Kłewik, chciałam wam pokazać koreczki, a tutaj nabroiłam. Idź. O, piękne koreczki, ale mega ci wyszły, ci powiem. 4 są, jeszcze kilka do zrobienia, działamy. No i proszę bardzo, proces koreczków, zostały jeszcze 2 do zrobienia, także mamy dobry czas, jest 10:30, za pół godziny siodłamy konia. A tutaj, proszę bardzo, tak, to już jest bluza.
To przez tą bluzę wszystko, dlatego takie ładne.
Właśnie chciałam zwrócić uwagę, że my jesteśmy team tumisia.
Tak, matching dzisiaj.
Matching totalny, przepięknie wygląda Asia.
Jeszcze kłewcio.
Jeszcze Kłewcio, tak, Kłewcio będzie dzisiaj różowy. No brawo, super. <laughs> Wracaj na miejsce, tutaj. Tu masz stanowisko, tu masz żarcie. Dobrze, że Asia pamięta o nagrywaniu, bo ja już tutaj mam szybkie tempo. Teraz robimy takim szajnem, żeby miał piękną, lśniącą sierść i wyglądał jak na pokaz. I to jest taki plus, że to się nie ślizga. Nie ślizga? Nie ślizga. Więc mogę śmiało potem siodło założyć. Pięknie wygląda. Zakładamy różowy set. Uwaga.
Siema. Przybyłem i mamy matching team.
Siema. Musisz pokazać, nie widać.
Jesteśmy tu misie.
Tu misia. A tu jest tu misia.
A tu jest tumisia na różowo. Ja jestem w Alex koszuli.
Ubrałem mojego konia na różowo.
No.
Nie pochwalam. Ale akceptuję. Co? Dzisiaj na czysto? A czemu jest dwufazowy? Ty wiesz coś, o co chodzi w ogóle z tym?
No. Ja nie jestem końska tak samo jak ty.
Że pierwszy ma być dokładności?
Nie.
We don't know.
No dwa razy jedzie, nie? Dwa razy.
Ale ktoś mówiła, że jest dwufazowy, że pierwszy jest dokładności, że ma tylko na czysto przejechać, a drugi będzie już na tempo.
Aha, no bo jest czas i czystość, no.
Czyli podium będzie.
Czyli podwuwazowe. Na pewno, oczywiście.
O kurde, no to ładnie. No to wracamy. Minimum z drugim.
Kacper, kiedy startujesz?
Ja miałem dzisiaj, tylko mam kontuzję.
Czego?
Korzonek.
Korzonek. Nie widać, możesz się ruszać.
No, to jest... Dopiero się uaktywnia, jak siadam na konia.
Koreczek się popsuł, czas na ratunek.
Aj, aj, aj.
A Luzak ma w kieszeni gumeczkę. Nie, nie ma gumeczki. Sześć. Myślałam, że mam gumeczkę w tym. To jest ten... O, poczekaj, jeszcze jakąś mam. To jest ten, co się rozwiązał. O, mam gumeczkę. Dobra, do akcji.
No i tutaj mamy moment, w którym moja pewność spadła do zera <laughs> tak naprawdę. Powiem Wam, że on ogólnie już na tej stacjonacie jakoś tak hamował przed przeszkodą i trudno mi było go przepchnąć, no ale w końcu się udało. Ale tak jak mówię, pewność siebie zmalała okropnie, bo tak naprawdę to był normalny okser, a był z nim problem. No i tutaj już wyjeżdżamy na parkour. Pokazywałam mu tutaj tą wodę, bo jednak on z wodą ma pewne problemy, że troszeczkę boi się kałuż i rozpoczynamy parkour. I zaraz stanie się jedna wielka tragedia. Tutaj ja szukam sobie jedynki, w ogóle zapomniałam parkouru i miałam tylko przed oczami to, że to jest brązowa przeszkoda z prawej strony i uwaga, pojadę złą przeszkodę, pojadę w ogóle de facto dwójkę i proszę bardzo, eliminacja. Okej, dogrywam teraz takie podsumowanie tego pierwszego przejazdu, zanim zobaczycie drugi i chcę powiedzieć, że moi drodzy, ja jeszcze sama <laughs> nie zrobiłam nigdy takiej wtopy, takiego błędu, ale chcę Wam troszeczkę powiedzieć, co ja wtedy czułam, wjeżdżając na parkour. To było po tym, jak miałam tą sytuację na rozprężalni, on nie chciał skoczyć oksera, ja się tak tym zestresowałam, bo wiecie, że tą Elkę ostatnio w Olszy, no to mieliśmy eliminację przez stopy, potem w domu trenowaliśmy, już przepracowaliśmy ten w sumie problem, było dobrze, ale to też zajęło mi chwilę, żeby w ogóle znowu tą pewność siebie w skoku zdobyć, ale udało się, po czym wjeżdżam na rozprężalnię i problem znowu się pojawia, więc ja byłam tak po prostu roztrzęsiona tym wszystkim, co tam się wydarzyło, Że no dziwiłam się, że okser, normalny okser, taki standardowy, nie jakiś ze straszakami i on nie chciał go pójść i sobie myślałam tylko, Boże, jak on zobaczy te przeszkody, te na parkurze, tego tripla i w ogóle kolorowe, wiecie, z napisami, to my nic nie ujedziemy. I już po prostu moja pewność siebie tak poszła. I wjechałam na parkour i miałam, w ogóle mam zaniki pamięci, szczerze, ja nie wiem, co tam się wydarzyło. Pamiętałam tylko, że zaczęłam sobie powtarzać parkour, ale od drugiej fazy. Na zasadzie, co ja mam zrobić, jak będzie czysta pierwsza faza, jak ja mam jechać dalej. I w ogóle nic nie pamiętałam z tej drugiej fazy. Już był dzwonek, że mam jechać i ja tylko miałam, dobra, brązowe, brązowe to jest jedynka. Nie patrzyłam na to, gdzie są flagi, nie patrzyłam, gdzie są w ogóle numerki. Zagalopowałam, widziałam, że brązowe to jest jedynka i że z prawej strony. No i pojechałam po prostu pod prąd. Ja nie mam nic na swoje wytłumaczenie, to była odcina kompletna. Potem podjechałam tylko do trenerki tak roztrzęsiona i powiedziała mi tylko weź 10 głębokich oddechów i na spokojnie. Zaczęła się śmiać, jakby też właśnie spoko, że tak zareagowała, więc dała mi też takie uczucie, że dobra, beka po prostu, to nie był, wiecie, błąd konia, koń skoczył tą jedynkę, jest wszystko w porządku, to była moja odcina, bo ja się zawsze najbardziej boję tego, że ja zrażę jakoś Quevedo, właśnie, że coś się tak stanie, że on w ogóle nie będzie chciał skakać, ale no to była głupia eliminacja, moja eliminacja, a nie, że koń coś zawinił. I to tak, wiecie, ochłonęłam, zobaczyłam sobie, jak jedzie, wtedy Natalia jechała i powtórzyłam sobie oczywiście parkour na nowo, ale już tak, wiecie, już wiem chociaż, co tam się wydarzyło. I już kolejny przejazd zaraz zobaczycie, ale cieszę się, że się nie poddałam, bo normalnie miałam uczucie takie, żeby wyjechać stamtąd i już nie podchodzić do drugiego, bo byłam pierwszy raz w życiu, ja ogólnie nie stresowałam się tak tymi startami na przykład w Lesznie, dopiero po tej Elce wszedł mi taki stres. Ja się w ogóle zawsze dziwiłam, że ludzie mówią, że wymiotują przed startami i tak dalej, a teraz to odczułam. Ale no, zobaczcie nasz drugi start, a my jesteśmy właśnie już w ogóle w drodze na drugi dzień zawodów, także będzie się działo. Miłego oglądania dalszej części vloga. No i rozpoczynamy nasz drugi przejazd i tutaj już wiem, gdzie jest jedynka, wiem, jak jechać, już wszystkie przeszkody są mi znajome, także dwójeczka. Jak widzicie, troszeczkę na tych zakrętach wytracałam tempo, przez co no czasem nie pasowało, czasem przytupnął. Tutaj proszę bardzo na trójeczkę. Skok się tutaj udał, trochę się bałam tej trójki, bo była taka mocno kolorowa, ale wszystko w porządku, czwóreczka też z takim najazdem na ten parasol, więc super, że wszystko wyszło tak, jak planowałam. I powiem Wam, że w ogóle jestem tak dumna z siebie, że jednak pojechałam po prostu. O, tutaj bliski skok.
Ale no jadę dalej. Trudno mi było go upchać, bo był już taki, wiecie, no czułam, że nie chcę iść tak sam z siebie do przodu i musiałam dużo mocy włożyć. Jeszcze chciałam myśleć przy najazdach, które też nie były takie łatwe. Tutaj triple, który wyszedł za daleko, przez co teraz na ósemkę wyjdzie za blisko. Do tego tripla właśnie dobrze, że on tak chętnie na niego poszedł, bo troszeczkę się go obawiałam. No i jedziemy drugą fazę, bo mieliśmy pierwszą fazę na czysto. Proszę bardzo, dziewiąteczka, dziesiąteczka, blisko wyszło, ale się udało. Tutaj trzeba było zrobić taki właśnie ala skrócik przy tej wodzie, aby najechać na jedenastkę. Tutaj fajny skok nam wyszedł. No i zostały jeszcze dwie przeszkody do przeskoczenia. Podobało mi się to, że miałam dużo miejsca ogólnie na te najazdy, przez co były one przemyślane. No i proszę bardzo, niestety tutaj aż kamera zatrzęsła się, no bo była zrzutka. Tutaj trochę daleko koń wyratował. Spójrzcie, idą moje mistrze. Mistrze. Cześć kochany, zasłużyłeś na przysmaczki. Powiem wam, że potem skomentuję mój przejazd bardziej, Team Misia. Ale teraz mogę tylko powiedzieć, że jestem na maksa dumna z konia. Co prawda nie mogłam go upchać, nie mogłam zbudować dobrego tempa na parkurze. I to troszeczkę było słabe, ale chociaż skakał, nie zatrzymywał się, bo na rozprężalni powiem wam, że był dramat z tym okserem tutaj. I bałam się po prostu, że będzie tak samo potem, ale nie, ale było dobrze i konia dał radę. Chodźcie, bierzemy go. Schłodzić nóżki i odpoczynek. I na obiad, mój drogi. Obiad! Obiadek! No i przyszłyśmy tutaj na zupkę, na obiad. Asia, ty zasłużyłaś na zupkę, ja średnio.
Będziemy jedli. To ty też? No jak to ty? Co ty gadasz?
<laughs> Ja tak.
Wszyscy zasłużyliśmy. Meszyk zaraz też będzie.
O, patrzcie w ogóle, to jest dobre. Czekajcie. Spójrzcie, koniary idą do restauracji po to, żeby jeden, zjeść, a dwa, po to, żeby zalać ciepłą wodą meszyk. <laughs> Także dzisiaj Quevedo będzie miał doładowaną kolację, obiad, śniadanie i jeszcze dostanie meszyk. Smacznego. No dobra, udany start dla mojego Quevedisia, bo on się spisał, także dorzucamy mu piękne ciasteczko od Candy do meszyku, proszę bardzo. Tada! Urodzinowy torcik! I dajemy zwycięzcu.
Czekaj, pokażę.
O, proszę, proszę.
Urodzinowy torcik, proszę.
Patrz, śpi znowu.
Ale ładnie wygląda, no.
No. A Quevedo śpi i odpoczywa. Bardzo dobrze, niech się regeneruje i ma siłę na jutro. Cześć. To co lubisz? Żarcie. Przepraszam.
O, pierwsze ciacho jak zwykle wjechało.
<laughs>
<laughs> Ulubione. No. Noga w górę, jazda.
Głowa w górę. <laughs> O Jezu. Co się stało ze ściany? Będziesz zlizywać?
A jak?
<laughs>
Ściany też można. Ej, nie do mnie, proszę. Przystojniaczku. To ci zrobimy, o.
Oj, to może się źle skończyć dla ciebie. O Jezu!
Albo dla ciebie.
Albo dla mnie. <laughs> Już oberwałam.
A tam możecie zobaczyć Asię, która walczy z kupami.
Mega ciężko się zbiera tak z siana.
Ej, ostatnio Kacper też na to tak narzekał, bo on był odpowiedzialny za to.
Masakra. Całkiem inaczej.
No tak, no bo to się tak klei, nie? Do tego wszystkiego.
No.
Asia mówi, że się ciężko zbiera, ale daje radę. My już jesteśmy w domu, odpoczywamy i spójrzcie, tutaj Nikoś odpoczywa na stópkach u Kacpra. <laughs> Tak się ładnie położył, a w ogóle spójrzcie, to jest po prostu niesamowite, co zrobiła mama Kacpra. Oczywiście z pomocą też taty Kacpra. No po prostu nasz balkon w końcu wygląda jak balkon, to jest wręcz niemożliwe. Dziękujemy pięknie, cudowna robota.
Żeby ładnie pachniało.
Mega, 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 dziękujemy.